Cześć, tutaj Krzysiek. Dzisiaj chciałem pokazać, jak możecie spróbować naprawić sobie aplikację HBO GO w telewizorze lub na konsoli. Ja ostatnio często spotykam się z problemami z działaniem tej aplikacji. Przetestowałem kilka rozwiązań, które mam nadzieję również Wam się przydadzą. Błąd, który najczęściej mi się zdarza, błąd 10.3, brak połączenia z internetem. Wygląda to w ten sposób, że aplikacja próbuje się połączyć, kręci się, kręci się te oczko takie, ta ikonka ładowania, ale nic się nie dzieje, a po jakimś czasie wyskakuje błąd. Powtórz i cofnij. I to obojętnie, który wybierze się opcję, wraca do punktu wyjścia. Informacja mówi o tym, że nie ma internetu, jest internet, na pewno internet działa, w moim przypadku tak zawsze było. Nie wykluczam również, że ta awaria może wystąpić, jeżeli nie będzie u Was internetu, więc jeżeli faktycznie nie macie internetu, no to musicie o to zadbać. Jeżeli jednak jesteście pewni, że urządzenie, które ten błąd wyświetla w aplikacji HBO GO ma internet, to teraz plan B. Plan B. Przede wszystkim, co trzeba zrobić, to sprawdzić, jaki macie czas ustawiony w telewizorze. Ta aplikacja ma problemy naprawdę, jeżeli jest niesynchronizowany czas w telewizorze. U mnie jest to w ogólnych, to jest telewizor LG, w ogólnych i tutaj jest taka opcja ustaw czas automatycznie, co Wam też zalecam. Jeżeli macie tutaj inaczej, to sobie ustawcie ręcznie i spróbujcie ponownie włączyć aplikację. Jeszcze, co możecie jeszcze zrobić, co jest najbardziej takie jeszcze najczęstsze i polecane. Wejdźcie sobie na stronę Down Detector. To jest taka strona, która monitoruje awarie, na przykład HBO GO. Tutaj użytkownicy sami zgłaszają, najczęściej wtedy, kiedy mają problem. Tutaj można sobie sprawdzić, czy faktycznie w ostatnim czasie były jakieś awarie. Jak tak nagle wystrzeli ten słupek do góry, to znaczy, że awarię ma cały system i serwery i nie ma co kombinować. Trzeba po prostu poczekać, tak? Natomiast najczęściej dużo osób, widzę, ma problemy z tą aplikacją. Prawie cały czas tutaj te słupki są, więc jeżeli tak jest to tak w tej chwili, no to proponuję kolejne rozwiązanie. Jeżeli dalej Wam nie działa wasza aplikacja, to teraz jeszcze zostaje jedna rzecz. Ona już wymaga więcej trochę aktywności niż sprawdzenie godziny w telewizorze. Zalogujcie się za pomocą komputera lub laptopa na swoje konto w HBO GO. Tutaj w ustawieniach są urządzenia, to są wszystkie urządzenia, na których aktywowaliście swoje konta. Odszukajcie urządzenie, na którym nie działa aplikacja HBO GO i po prostu je usuńcie.
Informacja jest tutaj taka, że urządzenie nie będzie mogło być ponownie dodane w ciągu najbliższych 24 godzin. Jeżeli macie inny powód niż błąd tej aplikacji, to będziecie musieli poczekać całą dobę prawie, żeby to aktywować. U mnie, jeżeli nie pomogła zmiana godziny, to to rozwiązanie pozwoliło po usunięciu aktywować od razu urządzenie. Nie wiem, jak będzie u Was, ale jest to rozwiązanie takie ostateczne, więc jeżeli nie macie już nic do stracenia, no to spróbujcie też to zrobić. Pamiętajcie jednak, że ryzykujecie tym, że możecie <laughs> na 24 godziny utracić dostęp do filmów przez wasze urządzenie. Ale jeżeli nie działa, to jeżeli ten program nie działa, więc jesteście w punkcie wyjścia. Urządzenie usuwamy. Ok, ono tu zniknie teraz. No i teraz tak, i teraz trzeba na nowo w urządzeniu, w telewizorze, nie wiem, na projektorze czy gdzieś dodać, aktywować wasze konto. Najczęściej wygląda to w ten sposób, że po uruchomieniu tej aplikacji na przykład na telewizorze pojawia Wam się komunikat: użyj komputera lub smartfona i aktywuj swoje urządzenie. Ponownie taki kod, ten kod wpisujecie na komputerze i po kilku sekundach wasze konto jest ponownie przypisane do tego urządzenia i wszystko powinno działać. U mnie w sytuacjach, kiedy nie działało nic innego, to to rozwiązanie pomagało. Mam nadzieję, że i u Was tak będzie. Aplikacja HBO GO no, jest moim zdaniem do dopracowania. Ona się bardzo wolno zmienia. Mam nadzieję, że wkrótce będzie taka sama jak Netflixa i wtedy wszystkie problemy znikną. Natomiast na razie trzeba sobie radzić. Jak macie jakieś pomysły, jak macie jakieś własne rozwiązania na temat problemów z HBO GO, to dajcie znać pod tym filmem. Ja postaram się ewentualnie jeszcze nakręcić następne odcinki, jak się zbierze więcej materiałów. Dzięki za uwagę. Jak się Wam podobało, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć, hej.